Troszkę taką odrobinę niebieskiego, żeby był taki niby. I ten fartuch zrobić taką rzadką. Nie, żeby był taki delikatnie brązowy.
Dobra.
Tak, i żeby założyć oczy.
Na oczy? Ja mam robić? Dobra, mogę robić, ale jak mi się nie uda, to nie moja wina.
Tylko nie taki ciemny i dosyć rzadko ten fartuch.
Ale naprawdę, jak mi się nie uda, to nie moja wina.
I wszystko się uda.
Bo ostatnio to mi nie wyszło.
Ale dobrze, dobrze.
Tutaj no. Ścieramy wszystko.
Nie, jest dobrze, już lepiej założyć.
Ścieramy.
Oni nie śpią tu? Nie? Nie. Wiesz co, Grzesiu, my chyba zaraz tam pójdziemy. Kuba, zaraz pójdziemy tam usiąść. Czy coś.
Co? Mam, ale...
Tak?
Palec mi się gdzieś zrobił. Patrz. Tak. No i
<laughs> Wzięłam udział w tych warsztatach, dlatego że chciałam samodzielnie napisać ikonę. Chciałam móc powiesić w swoim pokoju ikonę napisaną przez siebie. Ikona jest tworzona według pewnych kanonów i, i jakby ikona musi się trzymać, musi być tworzona według pewnych zasad, pewnych reguł. I dlatego właśnie potrzebowałam wzięcia udziału w tych warsztatach, bo, bo sama bym nie, nie napisała takiej ikony, która byłaby zgodna z tymi zasadami. Ja akurat pisałam, pisałam Chrystusa. No i wiadomo, że jakby nie jest to malowanie jakiejś zwykłej, zwykłej postaci, tylko jest to, jest to coś więcej, bo jest to, jest to pisanie świętego i to jest to pisanie tak ważnej osoby. I jest to coś więcej, dlatego że też dla prawosławnego ikona jest czymś więcej. Nie jest to, nie jest to zwykły obraz i, i nie modlimy się, nie modlimy się do tego obrazu, nie modlimy się do ikony, ale modlimy się przed ikoną, do, do postaci, która jest na tym, jakby na tej ikonie przedstawiona.
Na początku myślałam, iż pisanie ikon jest rzeczą bardzo prostą, łatwą. Gdy widziałam ikony w cerkwi, wydawało mi się, o, to tam tydzień pracy i jest ikona. Jednak gdy udałam się na te, waka- na te warsztaty, zobaczyłam, iż dziesięć dni na napisanie ikony to jest stanowczo za mało, iż takie ikony potrzebują naprawdę wielu, wielu lat oraz wiele modlitwy, aby wyglądać na takie piękne, wymodlone. W pisaniu ikon pomogło mi również uczęszczanie na służby codziennie rano. Przystępowałam również do pryczaści, dzięki czemu, gdy przystępowałam do pisania ikony Bogurodzicy, widziałam, iż z każdym dniem ona na mnie, ja na nią patrzę, a ona na mnie. Było takie uczucie wyniosłe bardzo. Również dzięki tym warsztatom monaster supraski, który znajduje się niedaleko mojego miejsca zamieszkania, również stał się mi bliski, stał mi się jakby drugim domem.